No i part dwa świąteczne.
No to są świąteczne światełko.
No bo mina za trzy miesiące święta. Dobra, part dwa, bo mi wyłączyło się, dlatego że mogę tylko osiem minut teraz.
Zobaczymy te wierzchy.
Co? Ale pięknie, świątecznie, kochani, aż w oczach się błyszczy.
Też jest świąteczne. Jest.
O, Rizy świąteczne wreszcie doszło do Polski.
O, M and M's też.
Wow!
O, to są mini M and M's małe.
O, tu jest to wielka moneta.
O kurde.
Za trzy złote tylko.
A, wow.
Nie, babcia nam nie pozwoli słodyczy.
Mieliście dzisiaj ode mnie.
No tak. Ale mięciusie. Mm.
Ja bym się przewróciła to sama. No zawsze to samo mówisz. Nic nie kupujemy. A sama coś kupujesz.
O, dla puści mi. Nie, to ląduje do koszyka w tej chwili dosłownie, w tej sekundzie. Dla psa ubranko.
Ej, słyszysz co to?
Tak się świetnie. Babcia, babcia, dla Stefana ubranie do święta.
sześćdziesiąt na dwa. O, piłeczka dla Stefci.
Nie, przecież tam się do ryja nie zmieści. Ja idę coś szukać dla Pusi. Do widzenia.
A to jest to?
A co to jest za gówno?
No to jest to co?
Prześcieradło?
No, to prześcieradło?
Nie wiem. Miałam pilnuję się babci, bo nie mogę jej zabrać. O, dla Pusi kulę do kąpieli.
No patrz, to
Milan, jak ty to zobaczysz, to się... Taki fajny, wielki. Ale patrzcie, ile słodyczy świątecznych. Od wyboru do koloru.
Jaki marshmallow.
No, jestem pod wrażeniem.
Kubki.
Kubki to tam dupa, ale... Ale wiesz, na co możemy namówić babcię? Na to.
Nie.
Tak.
Nie.
Ja... O... Jak na to...
Zobaczę ci.
No, choć warto spróbować. Ona nas bardzo kocha.
Patrz, ktoś już rozwalił to.
No tu jest.
Nie, człowieku. To jest ta właśnie wielka moneta, która...
Czekaj.
Ej, to jest...
No dobra.
A ty bierzesz nawet całkiem mało.
Nie gorąco ci dla mnie? Dla mnie jest ten.
Nie.
Daj nam te...
Poszła. Braliśmy coś?
O ja.
Nie. Nic, nie? Idziemy.
O, powiedz tylko ci jest gorąco.
Nie wiem, czy coś... Nie, nie braliśmy nic.
Nawet jak jest zima, to gorąco.
Co? Nie braliśmy.
Dobrze, mi jest ciężko chodzić. Jestem obładowana źle, jestem zakupy.
Uj.
Nie ma nic, trzeba jechać do tego.
Mm. O, poszewki masz.
O, miseczka fajna. Ta sama.
A wiesz, jak to drze ryjca?
A co tam? A coś tam włożysz? O, masz.
To jakoś powinno to działać.
To bateria trzeba włożyć.
Nie dotykaj tak tego wszystkiego, bo zaraz coś zwalisz. Chodź, zwalisz blanka.
To jest ta maska. Co straszne.
Idziemy.
Załóż to.
Nie, to nie
Babcię byś wystraszył.
O nie, babcia, czekaj, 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 czekaj. Nie, wychodźcie sobie, ja muszę zaraz zobaczyć.
Ale nie czekam na ciebie. Tak.
Dobra. No nic, no już wyszły, Boże. Wychodzimy. Nic nie kupiliśmy w um, Actionie, dlatego że moja babcia Lulą nie chce nic kupić, ale to nieistotne. Mamy zakupki i lecimy do domu.
Nic otwierają. Wiesz, poczekaj.
Gdzie?
Tutaj z tyłu za mną.
O, Domino's Pizza. Będzie teraz...
Dominos, Dominos to jest w Warszawie, nie?
Nie, w Legnicy. O, to bliżej domu.
Po co tak to całą szyję? No nie, może by schowała ten telefon.
Konik.
Już, co?
Nie.
Ale niektórzy koła robią, takie duże, nie? Ostre.
Ja, pamię ja pamiętam, jak ten do domu jechaliśmy.
Takim czymś?
Nie, jak tą drogą jechaliśmy jeszcze. Ja już...
Nie możesz schować? Nie wiem, jaką drogą.
Nie. No tędy jechaliśmy w tamtą stronę, żeby dojechać do Włoch. Jechaliśmy dwanaście godzin wtedy. Ja się...
Schowaj ten telefon.
Ja się tak źle...
Schowaj.
Nie! Nie schowam teraz. Where's my hair? O Boże, jak długo to czerwone? Czerwone.
Chodź.
Teraz auto muszę przyjechać, żebyśmy mamy.
Ale mogliśmy jeszcze sobie kupić ten netto jakiś ten, nie? Taki no, takie na jutro soczek czy coś. Tylko wodę. Co? Tylko wodę. Chodźmy, idziemy.
O, zielone.
Tylko wodę. Bra- Tylko wodę będziemy brać.
No, wodę i coś tam tu.
Chlebek? Czy nie chlebek?
Ja chlebów i tak nic nie.
Ale to ci was
No i ja już będę kończyła powoli nagrywki, dlatego że już jest głośno i mam mniejszy zasięg i mogę teraz mniej minut nagrywać i już kończę. To tak osiem minut i dwadzieścia jeden sekund będzie, to wtedy em, kończę.
Chodź Mila, gdzie Mila? Ja ciebie szukam z tamtej strony.
<laughs>